Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Wiem, że rzadko tu bywam, ale no cóż, mamy okazję. Ja mam chwilę czasu. Opiszemy sobie króciutko, co tu jest ciekawego do wymiany w tym miesiącu. Na dzień dobry, za 10 dusz mamy Akonia z żywiołaków. To stosunkowo nowa postać. Ciekawa klasa, bo wiadomo, łotrzyk. Dosyć ciekawe są te klocki mocy. Czasami, nie powiem, jakaś tam postać ledwie zipie, a te klocki potrafią dobić. Naprawdę fajna rzecz. Ma prześwietnego robala, który po prostu zadaje 250 ataku co turę. To jest tak dużo, jak teraz zadają wszelkiej maści super minionki. Z tą tylko różnicą, że super minionka się zabija, a to trzeba wyleczyć. No niestety pochłonienie 20% tego leczenia to jest trochę mało, no ale coś za coś, tak? Za to jak już się wyleczy, to zada 810 punktów odkrwawienia przez 3 tury, czyli tam po prawie 300. Czy jest to skalowane? No nie, chyba nie jest skalowane. Czyli po prawie 300 punktów co turę. Jest to całkiem niezły wynik. Ja powiem szczerze, rzadko spotykałem ją w obronie, ale zawsze miałem problem, trzeba uważać, nie wziąć zbyt dużo żółtych, bo niestety to robi tak, że celuje tego potworka na wycelowany cel. Wycelowany cel, super powiedziałem. Plus oczywiście dodatkowo na wszystkie żółte, więc jak ktoś pójdzie mono, to wszystkie będą dostawać po 250 ataku co turę. No chyba że zaraz ma się lekarza i się odpali lekarza, to się go bez problemu wchłonie czymkolwiek tak naprawdę, bo najgorszy lekarz leczy 20%. Niemniej, jeżeli idzie się na przykład na przeciwnika, który ma dwie postacie żółte w obronie, to jest świetne, bo sobie celujemy w kogoś innego niż żółtego, dostanie robala żółty, dostanie ten, którego się celowało. No trochę szkoda, że nie zadaje dodatkowych obrażeń takich bezpośrednich, nie? Czy dobra? No jest szybka mana, więc może się przydać, tak? Czasami nie ma klocków, a to po prostu zabije. Jak tylko ktoś nie uleczy, to zabije. Później mamy Nemesis, stara postać. Problem starych postaci w ogóle w tym portalu, mam na myśli z rodziny Styksu, jest to, że one mają wszystkie nawet na podwójnym przebiciu tylko 1000 tarczy. O ile ataku 1300 to jeszcze pół biedy, ale 1000 tarczy i 2000 życia to jest coś tego typu, że odpala kurde sowa i właściwie zdejmuje tą postać, tak? No więc albo zostawia resztkę życia. Więc to jest No, dobre na jakimś tam poziomie, tak? Fajne ma ładunki, bo już od pierwszego mocno wali. I tutaj ma coś takiego, że przez 3 tury za każdym razem, kiedy mana wroga zwiększa się dzięki specjalnej umiejętności, czyli efektowi ze statusu, właściwości poziomu i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakiekolwiek tam Hatory czy Ludwiki, to tutaj jest super sprawa, bo taka postać dostaje 250 obrażeń. No, w dobie 5000 prawie, że tam 4000 z hakiem u kreskówek, HP to 250 jest mało, no więc znowuż to na jakimś tam poziomie gry jest świetna postać. Jak się uda przez przypadek dwa paski zdobyć, to jeszcze dostanie taki łomot większy, 640, tylko znowuż to jest tylko snajper. Szkoda, że nie rozchodzi się to na już wtedy trzech na przykład, tak? No i próby wzmocnienia regeneracji many wtedy się przekształcają na minus 34% many, więc całkiem spore spowolnienie. Najlepszy jest oczywiście trzeci ładunek, bo jest wszystko jakby zusammen do kupy, czyli nie dość, że obrażenia są, plus te spowolnienie w razie czego, no plus jeszcze większy łomot, tak? Szkoda, że nie jest to jakiś taki łomot, naprawdę konkret skok, bo tu jest z 500 na 640, a tutaj jest tylko na 680. No mogłoby być na przykład, nie wiem, na 700 coś, byłaby świetną postacią. Generalnie nie najgorsza. Później Zenobia. No szkoda, że bez łacha, niestety, bo w łachu tutaj te statystyki nie są takie złe, bo ma 1200 obrony, 2400, ale to jest z łachem, a łach daje takie bonusy. No, łacha nie ma, tego bonusu nie będzie, więc te wszystkie statystyki będą mniejsze. Na tyle mniejsze, że aktualnie ja, mimo że ją mam, to jej nie używam. Fajna była kiedyś na tytany, bo zwiększała tę siłę klocków. Trzeba było jednak korzystać na przykład z jakiejś tam zwoju odmiany, żeby sobie ich dodać, tych klocków, dopiero ją odpalić. Była spoko kiedyś. Teraz, no cóż. Ulius, stosunkowo nowy mag, z pasywką zadającą obrażenia, no i oczywiście pasywką spowalniającą generację many w postaci kumulacji. Jest to bardzo fajna umiejętność. On generalnie przywołuje no, minionki, niestety z małą ilością życia, mała ilość ataku. Taki minionek daje 20% regeneracji many, dopóki ten minionek jest. Minionka można szybko zdjąć i szybko go nie ma. Dziwne jest to, że on ma klasę czarnoksiężnika, gdzie kłóci się jego czar jakby z klasą, bo Teoretycznie jak ktoś ma jakieś tam statusy, to zadając obrażenia jest szansa, że ten status spowoduje tam zwiększenie obrażeń, więc to tak się trochę dziwnie gryzie. Tutaj ma przywołanie z kolei potworka na wroga. Ten potworek wysysa efekty leczenia w postaci aż 60%. To jest mega dużo, kurde, praktycznie chyba to jest najwięcej ze wszystkich robali. No i co? No i po wezwaniu przeklęty magiczny potwór zapewnia swojemu właścicielowi minus 38 do regeneracji many. Całkiem spore spowolnienie, dopóki się go nie wyleczy, to taki jest po prostu przeciwnik mocno spowolniony. No jedyny mankament, trzeba mieć aż 12 klocków, żeby to odpalić. Mam Willow, tak samo ona na tym drugim czarze jest super, tylko problem, żeby ona dożyła do tego drugiego paska, to musiałem ją przebić dwukrotnie. Jeszcze teraz się zastanawiam, czy nie wpakować jej symboli na 25. Ulius też może być game changerem, o ile przeżyje. Niestety na szybkiej manie nic to nie daje, bo każdy pasek ładuje się z osobna. Później mamy Leadria. Wzywa pomocników, całkiem takich nie najgorszych. Co ciekawe, one nie atakują, to pomocnicy za to dodają 10 punktów obrażeń, zdrowia, przepraszam, nad stan. Co turę. Jest to dosyć ciekawy efekt, może być stosowany jako taki lekarz turowy. Jeżeli przeciwnik nie będzie w stanie zabić minionków, bo na przykład użyje się jeszcze prowokacji jakiejś, no to całkiem, całkiem potrafi nieźle podleczyć. Co ciekawe, wszyscy sojusznicy otrzymują dodatkowe 20% obrażeń i dziwne, bo spoiwo żywiołów dodaje jeszcze 10 obrażeń od umiejętności specjalnych. Niestety jedno i drugie jest od umiejętności specjalnych, czyli w tym momencie zieloni dodają, no mają 30% więcej obrażeń, pozostali 20%, chyba że ma się dwóch z rodziny Legend 2023, to wtedy ten spoiwo działa na wszystkich. No, może być użyteczna, u nas jeden kolega używa w obronie stale, nawet nieźle ta jego obrona działa. Trudno powiedzieć, czy przez elfy, czy przez Leadrię. Na pewno na jakimś tam poziomie gry może być przydatna. Następnie mamy za 15 Becky, no kiedyś niesamowicie upierdliwa i często spotykana czarodziejka w obronie. Najgorsze jest u niej to, że po pierwsze ona leczy troszeczkę, bo troszeczkę, ale zawsze. No i oczywiście pasywka spowalniająca, jak to nowi magowie. Pierwszy czar zadaje 350 jako snajper. Przy jej statystykach 1300 nawet potrafi jeszcze być nie najgorsza.
Tarcza 1100 daje pożyć powiedzmy jakoś tam, prawie 1200. Za każdym razem, gdy cel aktywuje umiejętność specjalną, czyli ten, którego strzelimy, to mana wszystkich pozostałych jest zmniejszona o minus 15. Jest to dosyć ciekawe, aczkolwiek to jest o tyle dziwne, że przeciwnik musi odpalić. No niestety w dzisiejszej dobie niektórzy jak odpalą, to już się zginie, więc no. Plusem powiedzmy jest to, że zwłaszcza na szybkiej wojnie, że jak pierwszy odpali, to już później żaden inny nie odpali, bo zjedzie minus 15%. No ale to trzeba no, strzelić. Najlepiej w pierwszego od lewej, tak? No. Więc okazjonalnie może uratować tyłek. Drugi czar jest zwiększający manę wszystkich o 10%. Nie wiem, jak to ma się teraz z tymi legendarnymi postaciami, bo pamiętam, jak ten taki kurna ośmiornico, macko brody, tam nazywany jakiś tam, już zapomniałem jego nazwę, tak rzadko teraz się go widzi, miał 20% many dodatkowej i był świetny. Później go znerfili, że dawał 10 i przestali go używać. No, czyli przypuszczam, że tutaj te 10% no, będzie mało przydatne. Ale może czasem, nie wiem, pomóc załadować drugi raz, tylko no to jest drugi czar, czyli minus taki, że 12 klocków trzeba uzbierać, żeby to odpalić. Ale drugi czar jest dosyć ciekawy, bo jest jakby hipcio. Przez 5 tur każdy, kto po niej odpali, to zadaje 250 obrażeń. No hipcio jest fajny, każdy go chciał mieć. Hipcio jest na średniej manie, ta jest jakby tutaj na wolnej manie, taką wersją hipcia. Ciekawostką jest to, że czasami ten jeden klocek gdzieś tam brakuje, więc ona doda te 10% i zaraz po tym będzie mógł ktoś odpalić. A jeszcze 5 tur trwający ten efekt to jest dosyć długo. No ja się nad nią zastanawiam, aczkolwiek ja mam 20 postaci na luzie do wykorzystania, więc wezmę na pewno inną. Constance. No kiedyś uniki były świetne, teraz uniki coraz łatwiej jest zablokować, zlikwidować. Zresztą każdy unik zabiera tylko 10%. Przepraszam, 10 punktów obrażeń przy aktualnych tam 3-4 tysiącach życia, to jest mało. Więc te uniki to tak naprawdę trochę gra na zwłokę. Niby fajna jest ta pasywka, która tam kogoś chroni. Nie wiem, ja nie mam jakoś super specjalnie problemów. Tym bardziej, że można ją zabić po prostu klockami. No tak. Tu mamy postać Flipa. Flip to lekarz, całkiem konkretny, 45% na średniej manie.
Ataki wszystkich sojuszników omijają później obronę przez 4 tury. Jest to całkiem spoko, bo mija to tam chyba nawet delikatną skórkę, jeśli dobrze się orientuję. No i wszyscy sojusznicy otrzymują 50% szans na uderzenie krytyczne. Oczywiście to jest tylko z klocka, ale 50% szans to jest sporo. Jak pójdą z 3 klocki w postać, to myślę, że po ominięciu efektów obronnych idzie zdjąć niejedną postać. No oczywiście są te pasywki jeszcze, które tam dodają dodatkowe obrażenia od wody i tam ta postać jest odporna na obrażenia od wody, choć nie ma za dużo takich, co robi, no ale jest. Także dosyć ciekawy lekarz. Teraz mamy Thanatosa. Znowu Styx, trochę problem, bo tutaj mamy to już obronę tarczy tylko 1000, prawie 100, trochę mało. Niby fajny czar, bo na każdym pasku regeneruje zdrowie i im dłużej się tam więcej klocków zbiera, tym więcej regeneruje. Więc może być sytuacja, że trzeba szybko trochę kogoś podleczyć, więc 20% uratuje tyłek może, a przy okazji przyszybszy regenerację many na dwie tury. Trochę krótko, szkoda, że nie ze 3. Później mamy drugi pasek 30%, szkoda, że nie jest jakieś 35%, tak mogłoby być więcej niż tylko 10 więcej, ale tutaj za to zwiększa manę wszystkich sojuszników o 10%. No znowuż wiemy, że te 10% nie jest za dużo i prawdopodobnie nie spowoduje to tego, że kogoś odpalimy z tego powodu, ale jak się jeszcze będzie miało barda w drużynie, to jest, da się to wykorzystać. No i ostatni ładunek, niestety znowuż tam chyba te 12 klocków łącznie potrzeba, już nie pamiętam ile Styx tam potrzebuje wszystkiego na maksa, chyba 12. Regeneruje 50% zdrowia wszystkich sojuszników, czyli całkiem konkretny lekarz, zwiększa manę wszystkich o 20%. To już jest taki etap najczęściej, że każdy już raz odpalił, bo każdy będzie tam, nie wiem, po 9 powiedzmy załadowany, a ten po 12, więc może to uratować sytuację, że drugi raz odpalimy szybciej, o ile oczywiście Thanatos przeżyje, bo 1000 tarczy i 2020 życia przy podwójnym limicie i 25 symbolach to jest naprawdę prawie tylko na jednego strzała od jakiejś tam na przykład sowy. No. Co jeszcze? Wszyscy sojusznicy otrzymują 40% regeneracji many, więc nawet jak komuś braknie, to czasami bomba wystarczy, żeby uzupełnić brakującą manę. Naprawdę fajne na drugiego strzała brakującego. No i dobra, no i jedziemy do Archiego. Niestety Archie jest bez kostiumu, więc nie ma tych wszystkich bonusów, które tutaj są, więc nie ma tych statystyk 1300, 2400 życia, więc znowuż on jest trochę cienki pod względem żywotności. Bardzo fajna jest druga umiejętność, bo te obrażenia to akurat są Nie za dobre, choć to jest szybka mana, więc... Ale fajne jest to, że on blokuje na 4 tury, blokuje wzmocnienia u wroga i każdy tam sobie, jak spróbuje coś założyć, to otrzyma 150 punktów obrażeń. Oczywiście znowu w dzisiejszej dobie 150 punktów życia to nie jest dużo, ale na jakimś tam poziomie gry on jest na pewno bardzo, bardzo, bardzo fajny. Cóż, mamy trzecią, czwartą kolumienkę za 20 i tu zaskakujący Rochefort, czy jak tam się go czyta, no nieważne. Może trochę starawy już jest to muszkieter, no bo już dawno nie mieliśmy muszkieterów. Fajna rodzina, bo może się odrodzić, dodatkowo ta ochrona jakaś tam sobie jest, ale prześwietny strzał. Prześwietny po prostu, może być w dzisiejszej dobie prześwietny, bo tak, strzela bardzo mocno w cel środkowy, trochę tam gdzieś po boku sobie pyknie, dodatkowo nakłada na 3 tury coś takiego, że można mu po zabiciu tego celu można zadać pozostałym 952 obrażenia lub 626 jak nie zrobiony, więc to jest skalowane względem tego siły, więc warto w nim iść od razu w atak, jakby robić siateczkę. No i co? No i fajna jest sprawa taka, że można go sparować na jakieś eventy ostatnio w modzie i po prostu zdjąć bardzo szybko falę bossów. Później mamy Króla Guan. Bardzo fajna postać kiedyś. Teraz trochę mniej, bo znowu statystyki trochę nie te. Trochę od czapy pasywka, chociaż ona na przykład ma ochronę od tej pierwszej pani Akonia, tak? Więc tutaj plus, że można sobie iść żółtym na Akonie i nie zostanie robala. Zadaje 330 obrażeń wszystkim. Jest to całkiem sporo, tylko szkoda, że atak nawet na maksa jest tylko 1000, niecałe 200. Więc to nie będzie szału. Nie będzie szału nie w dzisiejszej dobie. Na jakimś tam poziomie starszym oczywiście świetna postać. Wszyscy sojusznicy otrzymują 10% many za każdym razem, gdy przeciwnik użyje swojej umiejętności specjalnej przez 4 tury. I to jest po prostu bomba. Bomba, zwłaszcza jeżeli się weźmie ją i prowokację. I na przykład pójdzie combo, odpala tam 5 kolesi, zabijają prowokację, ale wszyscy pozostali nasi są naładowani na przykład, tak? Bo dostaną, no nazwijmy, nie wiem, 30% many od każdego, tak? Więc jest naprawdę fajna. A jak się jej zdejmie ten efekt, to przeciwnik dostaje w zamian 525 obrażeń.
Przeciwnik w dodatku wszyscy przeciwnicy, tak? Więc całkiem ok, choć no to już nie jest ta znowuż skala życia, gdzie to będzie wpływało jakoś konkretnie na to, że kogoś zabijemy, ale może się zdarzyć, tak? Ktoś będzie na dobiciu i go dobije akurat 500. Więc ciekawa postać. Fajne jest to, że sparowana z innymi postaciami z tej klasy, czyli na przykład z Chang'e, czy z... kto tam był? Teraz zapomniałem. Taki żółty <laughs> wojownik. Erlang Shen. To spowoduje, że będzie 75% szans na przedłużenie o dwie tury tych tutaj efektów. Czyli na przykład właśnie przedłuża do 6 tur zdobywanie many, gdy przeciwnik czaruje. Bardzo fajna postać. I teraz mamy Hyposa. Hypos to taki znowu styksowiec, który ma tylko 1050 obrony. Znowuż, jeśli dożyje, to będzie ok. Zadaje 220 obrażeń wszystkim, co jest słabo przy 1200 ataku. Wszyscy wrogowie są odporni na nowe wzmocnienia i to jest spoko, choć tylko dwie tury. Odwołuje wszystkie wzmocnienia wrogów i to jest fajne, bo odwoła wszystko, co mają i później tych wszystkich spowoduje, że będą odporni na 3 tury. I to jest naprawdę spoko. I to nie jednokrotnie kiedyś, no po prostu rozwalało system. No i na ostatnim pasku robi dokładnie to samo, tylko trochę dłużej tam trwało turę. Ta blokada, no i trochę więcej obrażeń zada. No niestety szału nie ma. No bo wiadomo, mimo nawet tego bonusu, to 1200 ataku, to teraz to jest tyle co nic. Ale może się komuś przyda, jak ktoś nie ma odwołania wzmocnień, bo tak naprawdę odwołania wzmocnień to ma tylko chyba Gormek w kostiumie wśród czerwonych. Jeżeli się mylę, ktoś jeszcze odwołuje. Oczywiście nie liczę od postaci z klocka. To mnie poprawcie. Cel. Cel, no wolna, więc no minionki nawet mocne. Ta kamienna skóra nawet spoko. Niestety działa tylko na jednego strzała. Ale co 3 tury się ta odnawia. Tylko teraz 3 tury to jest na tyle długo, że można już kogoś ubić. Było to niezłe. Myślę, że na szybkiej manie jeszcze może być przydatne.
No nic. Przejdźmy do Xandreli, czyli kolejnej postaci z żywiołaków. Super postać w obronie, zwłaszcza jak będzie tank czerwony, bo jak będzie tank czerwony, na przykład no, Hathor, ktoś pójdzie mono niebieskimi, ta odpali i trafia wszystkich niebieskich. 450% i to jest dużo, choć ma tylko ataku 1200. Automatycznie zadaje jeszcze 651 obrażeń celowi wszystkim lodowym, gdy ich mana jest pełna i obniża jej poziom do 50% na okres 4 tur. Więc jest to taki ala furiacki atak, więc mono w tym momencie ma przechlapane, bo w zasadzie mogą się sami zabić. <clears throat> Zmienia wszystkie tarcze natury na planszy i to ma wpływ na manę. Czyli jeżeli pójdziemy zielonymi i ją odpalimy, a jest na średniej manie, więc zbyt szybko to nie będzie. Bynajmniej następne klocki, o ile jeszcze jakieś będą po jej załadowaniu, to przyszybszą następne załadowanie postaci. Do tego stopnia, że będzie można załadować drugi raz zielonych dosłownie w 6 klocków. Więc może być przydatna w ataku i na pewno jest świetna w obronie. Do tego te wszystkie kryształki, które tam strzelają sobie, czasami mogą uratować sytuację, że ktoś na dobitce zginie. No i tak przynudzając 23 minuty, chciałbym podsumować, co według mnie jest najlepsze, ale pamiętajcie, to jest według mnie, czyli dla mnie. Nie znam waszych kart, nie wiem kto co potrzebuje, ale według mnie to jest bardzo fajna postać, jeżeli chodzi o 10, bo po prostu, no jak to nazywa się, o Jezus, no, przez 3 tury za każdym razem, kiedy mana wroga zwiększa się w jakikolwiek sposób, to zadaje 250 obrażeń. Może nie jest to jakieś super ekstra ach i och, ale tu jest drugi ten ładunek, gdzie wszyscy wrogowie są odporni na nowe wzmocnienia ze statusu. Jak nie mamy postaci, która potrafi to zrobić, to to jest naprawdę w dzisiejszej dobie przydatna sprawa. Więc to byłby mój numer 1, a numer 2 najprawdopodobniej byłby Ulius. No jednak ta regeneracja many, czy chociażby te potworki mogą być, jakby to powiedzieć, przydatne. Dużo pochłaniają życia, więc przydatne na przykład na postać kreskówkowe leczące typu Vivika, czy inne jakieś tam, które dużo leczą.
Więc może być naprawdę fajnym, przydatnym, mimo dziwnej klasy. I na trzecim miejscu Akonia, bo ten robal naprawdę potrafi nieźle ugryźć. Później za 15 dla mnie na pierwszym miejscu jest Becky. Becky, no jak beknie, to przeciwnik na pewno ma przekichane. Zwłaszcza na drugim czarze, gdzie jest jakby hipciem, plus dodatkowo dodaje manę i jeszcze leczy. No po prostu cudo. A, i spowalnia manę wroga, więc cudo. No robi wszystko, co się tylko da. I to jest pierwsza postać. Według mnie druga postać, Flip. Jeżeli komuś brakuje dobrego lekarza, to to jest naprawdę dobry lekarz, który jednocześnie wzmacnia całkiem konkretnie drużynę. Po prostu. No. I na trzecim miejscu, według mnie, no myślałem nad Constance, ale jednak uniki już teraz są passé, więc wziąłbym Thanatosa, bo on jest lekarzem w każdej sytuacji. Czasami ma się tam kilka klocków i się go odpali. Później ma się trochę więcej, to się odpali lepiej. A do tego doda many w razie, jeżeli będzie dużo klocków, to można dwa razy bardzo szybko odpalić ekipę. No i z listy numer 3 za 20 dla mnie na pierwszym miejscu jest Rochefort, ze względu na eventy i nie tylko, bo w dzisiejszej dobie jak są legendarne oddziały, to zabić tym czarem jest trudno, ale dobić już jest łatwo i wtedy odpala za 952, oczywiście w przypadku maksymalnego jego zrobienia. I do tego na super na eventy. Na drugim miejscu według mnie najlepsza jest Xandrela, ze względu na to, że można ją użyć w obronie. Jest naprawdę upierdliwa. Jak komuś brakuje zielonego koloru, nie ma meny czy kogoś tam, to ona jest super. A nawet nie wiem, czy ja mając meny i ją, to nie wybrałbym jej w obronę. Musiałbym się zastanowić. I trzecia postać według mnie, no tutaj jest takie ex aequo, bo tutaj mamy człowieka, który odwołuje wśród czerwonych jako jedyny, a tu mamy postać, która zapewni manę, a w dzisiejszej dobie mana jest najważniejsza. Nawet jeżeli przeciwnik jakiś tam jeden czy dwóch powiedzmy odpali, to dwóch jak odpali, to nam naładuje. Być może stracimy pół ekipy, ale może akurat tą mniej potrzebną. Więc no, to jest jakby trzeci wybór. Taki ex aequo, zależnie od potrzeb. No i cóż ja bym tutaj wybrał? Ja osobiście mam nadal dylemat. Najprawdopodobniej wybiorę Rocheforta, bo mam fajne postacie, żeby dobić. Drugi wybór oczywiście dla mnie to jest Becky, a z pierwszej listy nie biorę nikogo pod uwagę. No nic. Życzę Powodzenia w wybieraniu. No i pamiętajcie, jak komuś się podoba mój kanał, to niech subskrybuje. Może zacznę częściej kręcić, jak będzie was więcej. Pozdrawiam, cześć.